Witam. To wszystko zaczęło się jakiś miesiąc temu. Wreszcie muszę się z kimś tym podzielić. Zaczęło się na przyjęciu mojego znajomego. Jest on artystą, który wynajmuje mieszkanie na poddaszu w przemysłowej części miasta. Jeżeli potrafisz sobie wyobrazić Detroit w latach dwudziestych, to właśnie tak to wygląda. Kilka przestarzałych fabryk, które tworzą razem potężne bloki. Większość z nich jest dawno opuszczona i zapomniana. Wracając do imprezy. Troszeczkę przesadziłem z piciem, więc postanowiłem trochę zluzować i przespać się na kanapie. Obudziłem się około czwartej nad ranem. Słońce jeszcze nie wstało, ale było już na tyle widno, że takie czynności jak poranna toaleta nie stwarzały już zbytnich problemów. Skierowałem się więc do łazienki. Starałem się cichutko stąpać na palcach, aby nie obudzić pozostałych członków zabawy, którzy sądząc po ilości porozrzucanych butelek już dawno odpłynęli. Gdy korzystałem z ubikacji przez okno, mogłem podziwiać panoramę opuszczonego, porzuconego miasta. Przypomniałem sobie, jak bardzo lubiłem takie miejsca, gdy byłem mały. Miejsca ciemne, pozbawione życia. Tętniące tajemniczością, ale z drugiej strony dziwne i spokojne. Zrobiłem, co miałem do zrobienia w toalecie, wróciłem na kanapę i starałem się ponownie zasnąć. Po około czterdziestu pięciu minutach wpatrywałem się w sufit. Liczenia baranów i Bóg wie czego. Uznałem, że nie mam zamiaru spędzić tutaj ani chwili dłużej. Odstawiając swoją męską dumę na bok, postanowiłem obudzić swoją dziewczynę i poprosić ją, czy mogłaby odwieźć mnie do domu. Myślałem o tym, aby wrócić na piechotę, ale o tej godzinie było to zbyt niebezpieczne miejsce, aby wybierać się gdziekolwiek. Jest fantastyczną dziewczyną, więc chętnie się na to zgodziła i powiedziała, że będzie tam za około pół godziny. Jak tylko dobrze, to zadzwoni do mnie, żebym wyszedł na zewnątrz. Niestety, moja komórka rozładowała się około po dziesięciu minutach, więc postanowiłem, że będę wyglądać za nią przez okno. Siedziałem tak chwilę przy tym oknie, czując, że moje powieki robią się coraz cięższe, aż wreszcie zapadłem w niespokojny sen. Nagle jakiś hałas wyrwał mnie ze snu. Nie był strasznie głośny, ale to wystarczało, abym powrócił do rzeczywistości. Wyjrzałem przez okno, poszukując źródła dźwięku, ale nie zobaczyłem nikogo. Jednak po drugiej stronie ulicy obok wielkich kontenerów leżał komputer i rozbity monitor, którego wcześniej tutaj nie było. W czasie imprezy parę razy wychodziłem wynieść śmieci i żadnego komputera tam nie było.
W tym samym momencie usłyszałem warkot silnika i zobaczyłem samochód mojej dziewczyny. Zszedłem na dół, przytuliłem ją i już miałem wsiadać do samochodu, kiedy przypomniało mi się, że mój przyjaciel potrzebował kilku części od komputera, więc postanowiłem przejść się koło kontenera, aby sprawdzić, czy może dałbym radę uratować jakieś części z leżącego tam sprzętu. Monitor był bezwartościowy, całkowicie rozbity. Jednostka ku mojemu zdziwieniu wyglądała na praktycznie nową, więc włożyłem ją do bagażnika i odjechaliśmy. Całkowicie o niej zapomniałem, dopiero gdzieś tydzień od tamtego zdarzenia zadzwoniła moja dziewczyna, że jednostka ciągle znajduje się w jej bagażniku i że mam pół godziny, aby ją odebrać. Tej samej nocy przywiozłem ją do domu i postanowiłem najpierw podłączyć jednostkę do monitora i sprawdzić, czy nadal działa. Ku mojemu zdziwieniu działała znakomicie. Na dysku twardym był zainstalowany Windows X P i był zupełnie wyczyszczony. Z chorą ciekawością postanowiłem przeszukać dokładnie cały system. Do wyszukiwarki wpisałem słowa takie jak porno, cycki czy cipka, w nadziei, że znajdę jakieś zupełnie odjechane, a może nawet nielegalne filmy czy zdjęcia pornograficzne, których poprzedni właściciel starał się pozbyć. Nie, niestety, moje poszukiwania nie przyniosły żadnego efektu. Wyszukiwanie zdjęć nic, więc zabrałem się za wyszukiwanie filmów. Tutaj pojawił się jeden plik ukryty w folderze Windows System trzydzieści dwa o rozszerzeniu A V I. Barbie A V I. Co innego mogłem zrobić? Uruchomiłem go. Teraz jest właśnie ten moment, gdy wszystko robi się naprawdę dziwne. Film wydawał się nie być poddany jakimkolwiek obróbkom. Trwał około godziny. Przedstawiał siedzącą na krześle kobietę na białym tle. Przewinąłem film do przodu i ciągle widać było na nim tą samą siedzącą kobietę. Wtedy postanowiłem pooglądać dokładnie cały film, aby dowiedzieć się czegoś więcej. Szczególnie interesowało mnie to, o czym ona mówi. Niestety po około piętnastu sekundach nagranie jest fatalnej jakości, a jej głos ginie w białym szumie. W ten sposób nie doszedłbym do niczego, więc postanowiłem rzucić ten film do jakiegoś programu, który zajmuje się obróbką audio i pobawić się w odizolowanie jej głosu od reszty szumów. Troszeczkę pomogło, ale dalej nie byłem w stanie zrozumieć, co chce powiedzieć. Byłem już wtedy bardzo zaintrygowany całą sprawą, więc zacząłem zwracać uwagę na język jej ciała i mimikę twarzy.
Uznałem, że ktoś musi zadawać jej jakieś pytania, ponieważ od czasu do czasu przestaje ona mówić i uważnie słucha, a następnie znowu coś mówi. Od piętnastej minuty filmu jej twarz wyraźnie poczerwieniała, jakby ktoś zadawał jej bardzo intymne pytania, lecz nadal odpowiada na każde z nich. Wkrótce po tym zaczyna płakać, szlocha histerycznie już do końca filmu. Jednym z niewielu słów, jakie byłem w stanie rozczytać z ruchu jej warg, to skóra. Powtarza to słowo wiele razy podczas całego materiału, a nawet w pewnym momencie ciągnie się za skórę na ręce. Wydaje się być z niej bardzo niezadowolona. Jest znacznie więcej rzeczy, które muszę wam opowiedzieć, ale robi się późno i nie mogę już kontynuować. Resztę napiszę jutro. Boże, chroń moją duszę. Po około czterdziestu minutach płacze już tak mocno, że ledwo może patrzeć do kamery. W tym miejscu przestaje cokolwiek mówić i przez resztę materiału po prostu płacze. A jej głowa jest spuszczona w dół. Co jest bardzo dziwne, nie porusza się ani nie wstaje. Po chwili obraz robi się kompletnie czarny. Byłem cholernie oszołomiony, kiedy film dobiegł końca. Oglądałem ten film jeszcze kilkanaście razy w ciągu tamtej nocy, starając się wychwycić najmniejszą nawet poszlakę, która pozwoliła mi dowiedzieć się czegoś więcej. Czułem się bardzo niezadowolony z wyników, chciałem wiedzieć coś więcej. Wtedy też zauważyłem, że wyciemnienie trwa około dziesięć minut, a około drugiej minuty film rozpoczyna się od nowa. Jest teraz bardzo zniekształcony, prawie nie nadający się do oglądania. Widziałem na nim parę nóg, które spaceruje wzdłuż torów kolejowych. Nie widać nic więcej, tylko małą stację kolejową w oddali. Domyślam się, że kamera przypadkowo sama się włączyła lub jej właściciel zapomniał jej po prostu wyłączyć. Osoba na filmie spaceruje wzdłuż torów około sześć minut, a następnie skręca do lasu i przechodzi przez coś, co wygląda na zrobioną ze sklejki kładkę. W tym miejscu film już definitywnie się kończy. Moje serce zaczęło bić szybciej, bo niedaleko mojego domu znajduje się stara stacja kolejowa, która wygląda bardzo podobnie do tej, którą możemy zobaczyć na filmie. Musiałem to zrobić. Zadzwoniłem do mojego przyjaciela Ezra. Typowy byczek, jak zwykło się takich ludzi określać. Dwa metry wzrostu, sto pięćdziesiąt kilo mięśni. Przekonałem go, aby wyruszył wraz ze mną na małą ekspedycję. Sam nie jestem jakimś wymoczkiem, ale czułem, że zabranie dodatkowych ekstra mięśni na wyprawę do lasu w poszukiwaniu Bóg wie czego jest bardzo dobrym pomysłem.
Cały ten plan nie pozwolił mi tamtej nocy zmrużyć oka. Następnego ranka w słoneczną sobotę wziąłem latarkę, aparat oraz moją siedmiocalową sztywną pałkę teleskopową o metalowym zakończeniu. Po czym wyszedłem na spotkanie z Ezrem. Kiedy dotarłem do jego domu, właśnie przewracał się na drugi bok, pogrążony w głębokim śnie. Kiedy go obudziłem, grzecznie kazał mi spierdalać. Byłem już spakowany i przygotowany psychicznie na moją przygodę, więc postanowiłem nie odpuszczać. Z nim czy bez niego, nieważne, wyruszam. Niecałe pół godziny później zaparkowałem swój samochód na stacji kolejowej. Wziąłem moje rzeczy i wskoczyłem na tory. Po pewnym czasie zauważyłem kawałek złamanej kładki. Zrobionej oczywiście ze sklejki. Moje kolana niemal ugięły się z wszechogarniającego podniecenia. Szedłem powoli szlakiem wyznaczonym przez kładkę, zwracając baczną uwagę na wszystko. Zatrzymywałem się od czasu do czasu, aby uklęknąć i nasłuchiwać kogokolwiek lub czegokolwiek. Lecz dookoła było tak cicho. Nigdy wcześniej w swoim życiu tak się nie denerwowałem. Tak naprawdę nie miałem nawet bladego pojęcia, co mogę zastać na końcu drogi. Gęsty las powoli ustępował miejsca łące. Wtedy też to zobaczyłem. Dom, który wyglądał, jakby został dosłownie pożarty przez las. Nawet pierwszy rzut oka mógłbyś powiedzieć, że nikt w nim nie mieszkał przez dwadzieścia, może trzydzieści lat. Miałem ze sobą aparat i pstryknąłem parę fotek. Kilka metrów od domu widziałem także wiatę zbudowaną z blachy. Teraz już kompletnie zardzewiałej. Przez chwilę siedziałem ukryty wśród drzew, wszystko bacznie obserwując. Nie chciałem wyjść na otwarte pole. Miałem złe przeczucie, że coś lub ktoś może mnie zobaczyć. Minęło kilka dobrych minut, nim zebrałem się w sobie wystarczająco dużo odwagi, by ruszyć w stronę domu. Drzwi były częściowo otwarte. Uchyliłem je, trzymając w mojej ręce przygotowaną wcześniej latarkę. Stwierdziłem z ulgą, że wnętrze jest całkiem dobrze oświetlone. Odłożyłem więc latarkę i wyjąłem aparat, aby zrobić kilka zdjęć. Nie było tam żadnych mebli, a po podłodze walały się kawałki drewna, masa gruzu i wszystko co możliwe. Ruszyłem w głąb lasu. Widziałem różne rzeczy, do których nie przywiązywałem wtedy większej uwagi, lecz teraz, kiedy myślę o nich z perspektywy czasu, wydają mi się one bardzo, a nawet bardzo, bardzo dziwne.
Pierwszą dziwną rzeczą były drzwi, które prawdopodobnie prowadziły do piwnicy. Wyglądały na zbyt nowe i nie pasowały zupełnie do tego całego dusznego i starego domu. Co więcej, jako jedyne drzwi w całym domu były zamknięte. Gdy wdrapywałem się na drugie piętro, widziałem kilka krzeseł i składany stół, które też wydawały się zupełnie tutaj nie pasować. Tak jak drzwi były zbyt nowoczesne. Lecz to, co najbardziej mnie niepokoiło, to łazienka. Kurz z lustra był wytarty, nad wanną była zawieszona czysta plastikowa zasłonka, z której spływało kilka kropel wody. W tym czasie usłyszałem głośny jęk, starając się opanować ogarniające mnie przerażenie. Wyskoczyłem przez okno jak oparzony i ile sił w nogach pognałem w kierunku torów. W połowie drogi zdałem sobie sprawę, że jęk był bardzo podobny do dźwięku, który wydają rury wodociągowe, kiedy ktoś otwiera zawór lub kiedy po prostu płynie przez nie woda. Chwila ulgi zmieniła się w horror, kiedy do głowy przyszło mi pytanie. Dlaczego w zasranym, opuszczonym domu, który znajduje się w samym środku pierdolonego lasu, przez rury płynie woda i najprawdopodobniej ktoś z niej właśnie korzysta? Od tamtego czasu nie było mnie tam i nie mam najmniejszego zamiaru wracać.